Kobiet, która się tak czuje. Kurde, Kacper, możesz przestać <laughs> piszczeć jak jakiś ptaszek? Nagrywam teraz. Ty tam śpiewasz jak słowik.
To zły moment znalazłaś na
Pozdrawiam Waszą wielkość innowatorki. Witam Was w kolejnym odczycie. Dzisiaj będziemy czytać graf projektorki 2/4. Przeczytam Wam na początek formularz, co tam ciekawego mi napisała i do czego będę się odnosiła. Z jakim wyzwaniem do mnie przychodzisz? Wiecznym autosabotowaniem siebie w wyjściu do świata. Umniejszaniem sobie cały czas. Wydaje mi się, że jeszcze więcej powinnam ucieleśnić, jeszcze więcej się nauczyć, doświadczyć, żeby móc pracować, prowadzić kobiety. No i tu już jakby wiem, że będą jedyneczki. Linie pierwsze będą w grafie na pewno widoczne. Mam takie poczucie pustki, jakby to, co robię lub zaczynam robić, było za mało soczyste, jakby mnie nie zapala na maksa. Z jednej strony czuję misję prowadzenia kobiet do wewnętrznego spokoju i wytchnienia, kobiet, które czują, że na wszystko muszą zasłużyć, nawet na spokój, i czują, że są warte tylko wtedy, jak zapierdalają. A z drugiej strony nie wiem skąd to przekonanie, że to mało interesujące i w ogóle nijakie. To brzmi jak prowadzenie generatorów, <laughs> a ty jesteś projektorką, bo to już wiem. Jakby coś było nie tak, jakbym nie była w pełni autentyczna w tym, jaką jestem na Instagramie. To w ogóle mój problem, bo się na nim pojawiam i znikam. Mało działania. No i autorytet emocjonalny. Jak żyć? Też sobie zadawałam to pytanie. <laughs> Jeszcze przy moim profilu 2/4 to jak złapać ten balans między czasem w jaskini a wychodzeniem do ludzi, jak to wcielić w bycie na Instagramie? Czego jesteś najbardziej ciekawa? Jak odkryć naturalny talent? Geniuszu i cień bramy świadomej ziemi to mnie mega zaintrygowało w Twoim poście ostatnio. Jakie jest moje trawienie? Okej, no to lecimy z tym odczytem. Oto graf. No i tak jak mówiłam, mimo że ta innowatorka ma w profilu dwójkę i czwórkę, to tutaj przy głowie już widzimy, że po prostu jedynki <laughs> wychodzą na pierwszy plan. Troszeczkę ich tu jest. Stąd też to poczucie, że jeszcze wiem za mało. Plus masz zdefiniowany kanał talentu, który jest nieświadomy, bo jest po stronie designu. Brama 48 to jest brama głębi.
I tam właśnie, ja na nią mówię trochę kapłanka. To jest taka kapłanka, która ma bardzo mocną wiedzę wewnętrzną, bardzo potężną i głęboką wiedzę wewnętrzną, nie wiadomo skąd. Nie potrafi wyjaśnić, skąd ona coś wie, ale ona intuicyjnie po prostu wie. Ma doświadczenia, z których wyciągnęła jakieś swoje wnioski. To jest bardzo duża głębia. Natomiast właśnie przez to, że nie potrafi wyjaśnić, skąd wie pewne rzeczy, wkrada się ten syndrom oszusta i lęk przed nieadekwatnością. Więc to tutaj w tym formularzu mocno wybrzmiało. Potrzeba to przepracować, potrzeba zmienić perspektywę i wejść w to spektrum widzenia siebie jako właśnie tej, która wie. Bo mówi się też na bramę 48, brama czarnej magii. <laughs> Więc właśnie ta kapłanka, ta taka wiedźma jest w tobie, jest po stronie ciała. I ta brama jest zdefiniowana przez księżyc, więc właśnie może być falowość odczuwana tej energii, czyli raz czuję taką głębię, raz mi po prostu tak płynie i wyrażam to przez gardło, bo od razu jest właśnie cały kanał talentu. Jest potencjał do tego, żeby wyrazić tą głębię, tą mądrość wewnętrzną, ale to się zdarza cyklicznie. Nie jest to właśnie takie ciągłe, kiedy mamy tutaj księżyc. Celujesz w kobiety, które mają poczucie, że na wszystko muszą zasłużyć, nawet na spokój i czują, że są warte tylko wtedy, kiedy zasuwają, a z drugiej strony masz poczucie, że jest to nijakie i wydaje mi się, że ja wiem, skąd to poczucie może wynikać. Znakomita większość kobiet ma to uczucie, bo większość świata jest po pierwsze generatorkami, a po drugie ponad 60% społeczeństwa ma niezdefiniowane ego i właśnie to poczucie, ta pogoń za zasługiwaniem, za udowadnianiem wynika z bycia not self w centrum sakralnym i w centrum ego. Czyli zdefiniowany sakral odpala się i on zasuwa, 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 nie może <laughs> przestać. W połączeniu z niezdefiniowanym ego cały czas udowadnia, udowadnia, że to, co robię, że to, co robię, ma sens, że to jest to, kim jestem, że to sprawia, że jestem wartościowa.
Ty natomiast jesteś odwrotnością tego, czyli masz zdefiniowane ego, więc ty tak do końca nie czujesz tego, nazwijmy to bólu, udowadniania. Bo ty jesteś stworzona, żeby udowadniać, jesteś stworzona, żeby być konsekwentną, masz stałe poczucie własnej wartości, mimo że tutaj mówisz o tym autosabotażu i umniejszaniu sobie, ale jest w tobie energia do tego, żeby być konsekwentną. Więc to umniejszanie sobie jest trochę na innym poziomie niż to, co wynika z ego. A mam wrażenie, że właśnie celujesz do grupy, która inaczej czuje to zasługiwanie, no nie? Tym, czym robią. To, co może być dla Ciebie dużą wskazówką, to Twój profit potential tak zwany. I to jest brama piąta w sakralu. Profit potential, potencjał do profitu w Human Design, centra niezdefiniowane. Totalnie skupiałabym się na sakralu i masz tą piątkę w linii trzeciej, w Uranie. Piątka w linii trzeciej. W ogóle sama linia piąta mówi o cykliczności, mówi o honorowaniu cykliczności, mówi o honorowaniu odpowiedniego czasu. To jest bardzo o cyklach natury, że zima musi trwać ileś, że wiosna przyjdzie w odpowiednim czasie, nie przyjdzie pół roku wcześniej. Przychodzi w odpowiednim czasie. O tym mówi piąta brama. Natomiast w linii trzeciej to jest strach wywołany poczuciem bezradności, powodujący niepotrzebny stres i aktywność, w skrócie kompulsywność. Czyli to jest właśnie to, o czym ty mówisz tutaj, że one, te kobiety tak zasuwają, zasuwają, kompulsywnie zasuwają, bo muszą zasłużyć. Zamiast się zatrzymać, uhonorować swoją fazę lutealną i okres, odpocząć wtedy, bo tak zostały zbudowane. Ty masz tam potencjał, żeby zarabiać swoje miliony, no nie? Tylko kwestia tego właśnie, jak ty to komunikujesz, z jaką pewnością siebie z tym wychodzisz, ale tu widzę ogromne, ogromne możliwości. Do tego ta brama jest u Ciebie zdefiniowana po stronie osobowości przez Uran, a Uran to jest innowacja, wyjątkowość i Twoje szaleństwo. Dodaj sobie właśnie tą przyprawę tego szaleństwa do Twojej komunikacji, do Twojej oferty. I teraz skup się na Sprzedaży tego do Twojego plemienia. I to będzie tricky, bo z jednej strony rzeczywiście masz czwórkę w profilu, rzeczywiście w bardziej tradycyjny sposób nawiązujesz znajomości, więc moje pytanie, czemu opierasz się na ten Instagram? Poszerz perspektywę na inne opcje Twojej widoczności jako projektorki. No bo fundamentem u Ciebie jest widoczność w marketingu. Gdzie Ty możesz być jeszcze widoczna, oprócz tego Instagrama, który możliwe, że energetycznie nie jest z Tobą zgodny, skoro masz z nim taką relację. Może YouTube, <laughs> skoro już tu oglądasz mnie. Może tradycyjne spotkania networkingowe. Może bycie gościem, gościnią, nie wiem. Są fanki femininatyw, ja nie jestem fanką femininatyw. Zaraz mnie tu zjedziecie <laughs> za to, <laughs> może nie. No w każdym razie, może warto poszukać też w offline i to będzie bardziej wspierające, bo na Twojej trajektorii są networkerki, dla których też te jakości rodziny, jakości bliskości, jakości plemienne są istotne. Dlaczego nie być właśnie gościnnią na jakichś kręgach kobiet i tam mówić o swojej misji? Plus masz kanał 4037, to jest kanał społeczności i Ty masz go w swoim krzyżu inkarnacyjnym, właśnie w świadomym słońcu, w świadomej ziemi. On mówi o byciu częścią wspólnoty i szukanie całości. Dla mnie Instagram to nie jest wspólnota. Dla mnie to jest właśnie bardziej o wyrażaniu swojej unikalności jako jedności i bycie częścią kolektywu, ale to nie Instagram nie ma, to mimo że to jest medium społecznościowe, nie ma jakości plemienia. Gdzie jest Twoje plemię? Dla mnie bardziej grupy na Facebooku są plemienne niż Instagram. Grupa na Telegramie. No, tak to widzę. Może właśnie inne medium będzie sprzyjać. Wspomniałam o tym, że kanał wspólnoty szuka całości. To jest bardzo istotne dla Ciebie również, bo masz ten split definition. Dalej mi nie powiedzieliście, jak <laughs> przetłumaczyć split definition, żeby było dobrze. Także dalej będę tak mówiła. Definicja split, czyli masz dwie grupy centrów, które nie komunikują się ze sobą w sposób ciągły. Mamy jedną grupę centrów, to jest właśnie ego i emocje, połączone tym kanałem wspólnoty, który jest w energii Twojej misji. I mamy Śledzione, gardło i Twoją tożsamość. Znowu centrum emocjonalne, które jest Twoim decyzyjnym centrum, jest w oderwaniu od Twojej intuicji, od Twojej tożsamości, więc okoliczności zewnętrzne mogą dopełniać Ci właśnie ten pełen obieg. I powiem Ci ciekawostkę, że w tym momencie ja dopinam Ci Twój obieg, bo ja mam zdefiniowaną bramę i 22, i 26, więc tego chyba szukałaś. <laughs> No w każdym razie w tych dwóch miejscach będziesz mocno ulegała warunkowaniu. Tam będzie Ciebie przyciągać. Będzie Ciebie przyciągać do tej energii. Brama 22 to jest gracja, to jest radzenie sobie w trywialnych sytuacjach, gdzie właśnie ta emocjonalność bierze górę, być może za bardzo, a Ty z gracją chcesz przechodzić przez te właśnie emocjonalne momenty. 26 brama to jest brama sprzedawcy, to jest moc potężnego. Tutaj jest energia, żeby w taki sposób mówić, żeby sprzedać, żeby ta druga osoba czuła, że ty rozumiesz jej potrzeby. Więc ty gdzieś podświadomie szukasz takich energii na zewnątrz, jesteś warunkowana i przyciągana do takich osób, żeby dopełnić ci ten obieg. Natomiast ty sama, ty nie masz problemu z przyciąganiem zasobów, z przyciąganiem ludzi do twojego pola, dlatego że masz zdefiniowaną bramę 44. Ona właśnie ma tą supermoc przyciągania ludzi do twojego otoczenia, więc oprócz tego, że jesteś projektorką, jak dzielisz się właśnie tym, co widzisz, twoją perspektywą, jakie widzisz trendy na przyszłość, bo to jest też ta brama 44, to ci ludzie napływają. I ty jesteś też urodzoną liderką, masz dwa kanały przywódcze zdefiniowane. To jest kanał 7.31, to jest kanał alfa i kanał 1.8 to jest kanał inspiracji. To są kanały przywódcze. O kanale 1.8 mówi się kreatywny wzór do naśladowania. To jest o byciu taką promotorką twojego plemienia. Natomiast kanał 7.31, kanał alfa, mówi o wpływie. Tu jest bardzo dużo energii wpływu w Twoim grafie dla mnie. I o umiejętnym wykorzystywaniu właśnie tego wpływu. Brama 31 jest Twojej Wenus, czyli to za to ludzie kochają Ci płacić. Za to, że masz na nich wpływ. Za to, że penetrujesz ich tą swoją projektorską aurą.
Bezwysiłkowo. To jest właśnie to. Jak już jestem przy tej Wenus, po drugiej stronie masz 42 bramę. Ona pomaga dokańczać. Ona pomaga dokańczać cykle. Ona pomaga dokańczać to, co zostało rozpoczęte. I tak sobie myślę, że właśnie bardzo dużo osób, bardzo dużo generatorów ma problem z tym i ma manifestujących generatorów to już w ogóle, żeby rozpoczynać pewne rzeczy, żeby rozpoczynać inicjatywy, projekty, a potem porzuca to, bo nie starcza w jakimś stopniu pary, motywacji, żeby zrealizować cel, a ty masz te jakości w sobie, żeby właśnie te generatorki poprowadzić do realizacji ich celu. Zapytałaś mnie też, jak odkryć naturalny talent. Odesłałabym Cię tutaj do mojego filmu na YouTubie, gdzie mówię o tym więcej. No generalnie tutaj warto tą swoją widoczność przepracować, bo no właśnie dla projektora to jest też istotne, żeby pokazywać siebie. Tylko w ten sposób masz szansę wejść w to pole projekcji, gdzie ktoś inny, druga osoba Cię zobaczy i dostrzeże w Tobie ten talent. Więc chodzenie na te networkingi, chodzenie na te kręgi kobiet, chodzenie w te miejsca publiczne, gdzie możesz właśnie mieć szansę na zaproszenie. Znalezienie w social mediach tego miejsca, gdzie jest Twoja scena. Twoja scena totalnie opiera się o kreatywność i o kierunek, o mądrość wewnętrzną. Jeśli chodzi o geniusz i cień bramy w świadomej ziemi, to Cię zaintrygowało, no to mamy tak. W swojej świadomej ziemi jest brama 37.2. Sama brama 37 to jest rodzina. W linii drugiej to jest odpowiedzialność. Bycie samowystarczalną, osiągnięcia są udoskonalane przez synergię, czyli popieranie odpowiedzialności osobistej jako fundament dla siły Twojej społeczności. I teraz tak, to co jest ciekawe, że Ty masz mało bram z obiegu plemiennego. Masz porówno 40% zdefiniowanych bram z obiegu kolektywnego i 40% z indywidualnego. Natomiast ta ważność bram z plemiennego powoduje, że Ty dla plemienia jesteś turbo ważnym elementem właśnie tej społeczności, w której będziesz. Natomiast twoje wewnętrzne uczucie będzie, że ty jesteś indywidualistką która poprzez działanie w plemieniu robi coś dla kolektywu. Poprzez wzmacnianie siebie, przepracowywanie swoich przekonań, swoich jakichś ograniczeń, zmiany perspektywy na swoje talenty, dajesz dużo społeczności i oni bardzo to cenią i poprzez tą akceptację społeczności ty robisz dla kolektywu robotę i to jest jakby twój taki cel, to jest twój sukces. To, że kolektywnie nadchodzi, to, że kolektywnie powodujesz impact i dla samej siebie. Mam nadzieję, że to załapałaś ten niuans energetyczny, bo to się wydaje sprzeczne, ale nie jest. Jakby ja tu widzę totalnie widzę w tym sens. No i teraz cieniem dla mnie bramy 37 w linii drugiej to jest ucieczka przed odpowiedzialnością. To jest uciekanie przed swoją indywidualną robotą. Jak zaczniesz wzmacniać siebie, jak zaczniesz wzmacniać swoją indywidualność, będziesz mogła w pełni uziemić tą jakość ze świadomego słońca. To jest brama 40 w linii drugiej. Ona mówi o uwolnieniu. W linii drugiej to jest rezolutność. Sama brama 40 mówi o samotności. Natomiast ty masz cały kanał, więc zmienia się w ogóle energetyka. Nie ma samotności. Jest bycie częścią społeczności, plemienia i praca na rzecz plemienia. Z gwiazdką jest ta praca, bo jesteś projektorem, więc ty nie pracujesz w klasycznym tego słowa znaczeniu, tylko ty wnosisz wartość, dzieląc się swoją perspektywą i swoim talentem, który jest tak naturalny jak oddychanie, więc no nie czujesz tego, że to praca, bo to jest twój oddech. Jak mój oddech może wspierać moją społeczność? To niedorzeczne. Co jest twoim oddychaniem? Odkryjesz to, jak się bardziej wystawisz na widok twojego plemienia i twojego kolektywu. Bardzo fajny odczyt. Podobał mi się. <laughs> Jeżeli też chcesz taki odczyt, zostawiam Ci link. Póki co są wyprzedane, ale nadal trwa konkurs, w którym można taki odczyt wygrać. Myślę, że w drugiej części kwietnia będzie kolejna dostawa <laughs> i możliwość zakupu odczytu na YouTube. Jeżeli chcecie ze mną współpracować, jak widzicie, no tu jest tyle niuansów w grafie każdego. Ta strategia dla każdej z Was jest tak unikatowa, jest tak inna. Widzicie, że każdy odczyt jest zupełnie, zupełnie inny.
Więc no tutaj nie ma mowy o tym, żebym stworzyła jakąś jedną strategię i potem odcinała z niej kupony. To jest po prostu koronkowa praca z każdym z Was. Także jeżeli wołacie budowanie strategii w oparciu o energetykę Twojego grafu, zostawiam linki do mojego sklepu. Napisz do mnie na Instagramie. Jedziemy z tym koksem tej wiosny. Sami widzicie, jakie tam są niuanse. Każda linia ma znaczenie. Do zobaczenia w kolejnym odczycie. Trzymajcie się.